A dzisiaj y, przypomnimy sobie, jak obliczać y, procenty. I mamy takie oto dwa przykłady. Ile to trzydzieści procent z dwustu pięćdziesięciu złotych, czyli naszą kwotą bazową jest tutaj dwieście pięćdziesiąt złotych i to ona stanowi sto procent. Z metod, z pomocą przyjdzie nam metoda grafu, czyli sto procent to dwieście pięćdziesiąt złotych. No i teraz taka typowa właśnie y, strategia. Jeśli mamy policzyć trzydzieści procent, policzmy sobie dziesięć procent. Jak to zrobić? No widać, że wystarczy podzielić przez dziesięć. No to i tu, i tu. Strzałeczki. Czyli skoro sto procent to dwieście pięćdziesiąt złotych, no to dziesięć procent to będzie dwadzieścia pięć złotych. Naszym celem oczywiście jest trzydzieści procent. No to teraz już widać, że jest to łatwo. Mnożymy sobie przez trzy i mamy, że trzydzieści procent to siedemdziesiąt pięć złotych. I to jest odpowiedź. Zobaczmy z boku. trzynaście procent, ale z innej kwoty trzystu złotych. No to znowu metoda grafu. sto procent to trzysta złotych. Jak teraz dojechać do trzynastu? To na dobry początek możemy sobie znowu podzielić przez dziesięć, żeby otrzymać dziesięć procent. No i widzimy, że to trzydzieści złotych. No ale nas interesuje trzynaście. Możemy sobie policzyć jeden procent. Jeżeli podzielimy sobie to znowu przez dziesięć, trzeba tak kombinować. Wtedy dostaniemy, że jeden procent to trzy złote. Co możemy zrobić teraz? Ano teraz albo możemy sobie pomnożyć przez trzynaście, bo jeden razy trzynaście da nam trzynaście procent, albo sobie możemy po prostu tutaj pododawać, czyli możemy sobie pomnożyć przez trzynaście i wtedy otrzymamy, że trzynaście procent to trzydzieści dziewięć złotych. Drugi sposób, też bardzo ciekawy, to po prostu sobie wziąć i odczytać, że skoro dziesięć procent to trzydzieści, no trzynaście procent może równa się, to jest dziesięć procent i plus jeszcze trzy procent. Więc jeśli wiemy, że dziesięć procent to trzydzieści, no to mamy tutaj na dobrą sprawę sytuację, trzydzieści złotych dodać. No i jeśli wiemy, że jeden procent to trzy złote, no to trzy procent to oczywiście jest dziewięć. I mamy kwotę. Idźmy dalej. Czyli mamy dziewięćset uczniów, to będzie sto procent i wiemy, że dwadzieścia dwa procent z nich otrzymało świadectwo z wyróżnieniem. Czyli sto procent to dziewięćset uczniów. Można sobie tutaj napisać tych uczniów. No i znowu liczymy dziesięć. I dziesięć procent to oczywiście uczniów dziewięćdziesiąt. No to dwadzieścia procent to już bez problemu sobie policzymy. Zostaje nam jeszcze ta końcówka dwa. Co możemy tutaj zrobić? No, najwygodniej byłoby oczywiście podzielić sobie znowu przez dziesięć, żeby dowiedzieć się, ile to jest jeden procent uczniów szkoły, ile to będzie. I widzimy, że to jest dziewięcioro uczniów. Czyli w tym momencie możemy sobie napisać, że dwadzieścia dwa procent to oczywiście jest, no, skoro dziesięć procent to dziewięćdziesiąt, to dwadzieścia procent to będzie sto osiemdziesiąt uczniów. To nam odpowiada za te dwadzieścia procent. I jeszcze musimy mieć dwa procent, czyli osiemnaście, bo jeden procent to dziewięć. Czyli jest to sto dziewięćdziesiąt osiem uczniów. I mamy odpowiedź. Lub oczywiście mogliśmy tutaj pomnożyć sobie przez dwadzieścia dwa, ja tu tak na niebiesko. Mogliśmy też razy dwadzieścia dwa zrobić i wtedy otrzymalibyśmy też ten wynik, ale dziewięć razy dwadzieścia dwa jest trudniej policzyć niż takie dodawanie. I teraz zapraszam na część drugą, takie trochę procenty z przecinkami. Mamy ile to dwa i pół procent z liczby dwadzieścia tysięcy, na przykład złotych. No i znowu sto procent to będzie dwadzieścia tysięcy. Możemy tutaj oczywiście od razu sobie policzyć jeden procent, bo tak będzie szybciej, czyli dzielimy przez sto i mamy, że jeden procent to, przypominam, że to są skreślenia zer, dwóch, czyli dwieście. Potrzebujemy mieć jeszcze pół procent. Jak policzyć pół procent? Podzielić przez dwa.
Czyli widzimy, że pół procent to będzie po prostu sto. No i teraz znowu oto dwa i pół procent to nic innego jak oczywiście dwa procent, czyli w tym wypadku skoro jeden to było dwieście, to czterysta. Dodać, no właśnie, dodać jeszcze te pół procent, czyli sto. I mamy odpowiedź, że jest to pięćset. Ostatni przykład, bardzo podobny. sto procent to trzydzieści tysięcy. <clears throat> Dzielimy przez sto, żeby otrzymać jeden procent. To oczywiście trzysta. No i teraz, żeby dojść do czegoś takiego jak trzy dziesiąte procent, możemy sobie to podzielić jeszcze raz przez dziesięć, żeby dowiedzieć się, ile wynosi jedna dziesiąta procenta. Czyli krótko mówiąc zero przecinek jeden procent. No to jest oczywiście trzydzieści. No i możemy przechodzić sobie do końca zadania, to znaczy jeden przecinek trzy procent to nic innego jak jeden cały procent i jeszcze zero przecinek trzy, czyli trzysta dodać, no tutaj mieliśmy zero przecinek jeden to trzydzieści, czyli razy trzy jak pomnożymy, to otrzymamy trzy dziesiąte, czyli dziewięćdziesiąt. I jest to trzysta dziewięćdziesiąt i to jest koniec. Dziękuję.